Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 na polskiej wsi. I co? <clears throat> W dzisiejszym odcinku lecimy sobie zasiać żyto. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Dwunastka, bez przedniego napędu. Tutaj ogólnie przełożyłem całe mocowanie, bo to jest wszystko to samo, jak widzicie, że to jest wszystko to samo. Przełożyłem mocowanie do tura, do Zetora. Wydaje mi się, że do Zetora lepiej pasuje. Tu jest szybka skrzynia, bardziej to tak do pola, do transportu. A ten jest taki z turem, na razie zostanie se. Zobaczymy, co będzie dalej później. I co? Lecimy. Zasiejemy. W ogóle jak tam z nawożeniem sprawa wygląda? Nawiezienie full, full. A, jeszcze tu muszę nawieźć. Rzepak. Jeszcze muszę rzepak nawieźć. <clears throat> A wydawało mi się, że tu był full. Dobra. Zmieniamy sobie na żyto. Żyto, żyto. Dobra, podjedziemy. Zasypiemy trochę nasion. A, to niech już będzie do pełna. I zobaczymy, czy da radę ze siewnikiem. Jak nie da rady, to raczej pójdzie od razu do chłopaków na warsztat, na zakładanie przedniego napędu. <clears throat> Ale myślę, że powinien sobie dać radę. Trochę będzie po pracach polowych. I tak nie będzie mi potrzebny. Więc sobie będzie stał na warsztacie u chłopaków. Jeszcze na pewno zobaczę, czy tu ma być żyto, żyto. Na karteczkę trzeba zobaczyć. Dobra, jak obstawiacie? Da radę czy nie da radę? Powinien dać radę, co to też ze siewnikiem? Idzie jak burza. No to chociaż tyle dobrze, że siewnikiem daje radę. <clears throat> Myślę, że tu raz, dwa, nim się zasieje. No, fajnie w sumie w tym siewniku wygląda, powiem wam. Zwrotniejszy jest na pewno niż 10-14, bo to wiecie, no przedniego napędu jednak nie ma. Dobra, i lecimy. Elegancko.
Raz, dwa się tutaj zasieje, to w kolejnym odcinku jeszcze będą jedne siewy. Zobaczycie czego. Tutaj temperatura jest w miarę taka ten, że powinno być. Dobra, i lecimy. No elegancko to idzie. Powiem wam. <clears throat> Ciekawe, czy da radę z tamtym drugim siewnikiem. Ciekawi mnie to. A to zobaczymy. Zobaczymy, czy da radę. Sobie myślałem, że wiecie, myślałem, że trochę porobi on bez tego przedniego napędu. <clears throat> Żeby, wiecie, wykorzystać go, żeby trochę nim pojeździć. Chociaż no może zostanie jeszcze, zobaczymy. Zawsze tam jakąś robótkę zrobi, o nie? Widzicie, siewy teraz mogę sobie nim na spokojnie. Mocy mu nie brakuje. A uciągu nie potrzeba dużego. Ale to, że to spierdziela ze siewnika, już 100 kilo nie ma. A żyta naprawdę idzie dużo. No zobaczymy, czy pójdzie na warsztat przed żniwami, czy po żniwach. <clears throat> No ale na razie sobie daje radę. Także na spokojnie. No tutaj jakaś przyczepa będzie na pewno plonów. Nie mała tego żyta, bo pole jest naprawdę duże. Dobra. Pyk. I cyk. O, tutaj to może nie będę robił poprzeczniaka. Tylko tak jakoś się może uda dosiać. Jak sami widzicie, dosyć to nawet idzie. Kurde, muszę sobie jakieś doświetlenie zrobić. Bo no już mnie to zaczyna denerwować, że na tej kamerce tak słabo widać. No ale to może pomyślę w nieodległym czasie nad tym. A no, powiem wam, że chyba nim idą szybciej siewy niż 10 czternastką. Albo mi się tak wydaje, no. Przepatrzcie się, jak zapierdzielamy z tym siewnikiem.
15 na godzinę. W ogóle nic nie ustaje. Kurde. Robota jak złoto idzie. Dobra. Tu je dosiane. A, tu już płotka nie ma. Już można nawet sobie tak docofać. Ojej, ojej. Nie no, może tak nie będziemy robić. Kurde, no zapierdziela jak trzeba. No tu bardziej moc się liczy niż uciąg w sumie. Bo siewnik tu się nie zakopie ze siewnikiem. Tylko że miał moc, żeby szybciej jechać. Elegancko, elegancko. A w sumie mam takiego Ursusika w realu. Jakiś taki sentymencik mam, dlatego też tak zdecydowałem, że bez przedniego kupię. A przedni się dołoży. Z biegiem czasu. No i no kurde, bardzo szybko to zasiejemy. Kurde, idzie raz, dwa. I tutaj troszkę, o jeszcze, o. Taki winkielek był. No już za chwilkę pół pola będzie zasiana. A pyk. Ojej, za bardzo tam mi je pociągło do krzoków. No, pod górę ruszo, zbiero się bezproblemowo. <clears throat> No i tak. Niedługo będą już żniwa. Czekam właśnie na cenę też mleka, żeby troszkę mleka jeszcze sprzedać. Mleko, żyto. Kurde, jakie żyto, soję. I będę miał kredyt cały spłacony i będę na czysto już leciał cały czas raczej. Raczej kredytów już nie będę dobierał. Tak myślę. Już wiecie, teraz jak jakąś maszynę kupuję albo coś, to sprzedaję też starą. Więc idzie już tak bardziej wszystko na wymiankę. A ten ciągnik niby nie poszedł na wymiankę, bo był dokupiony. Ale ten... Ale tak to już bardziej wszystkie maszyny pod wymiankę idą, nie? Troszkę mnie też uratowało sprzedaż maszyn do trawy. Tak mnie podciągnęło trochę to.
<clears throat> Bo troszkę pieniążków zarobiłem, z 50 tysięcy na pewno. No i tak myślę, żeby pasowało jakieś pole gdzieś dokupić. Tylko jeszcze nie wiem gdzie i jakie. Chociaż no mam dwa takie upatrzone w sumie. Ale to jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, tu elegancko wychodzi mi to. Nie trzeba skrajniaka robić. No ładnie to wygląda, idzie. Ja mam 10 minutek. Większe pół pola zasiane. Kurde, to tak idealnie na odcinek pole. Dobra, cyk. I cyk. O, elegancko. Nie ma się co znowu śpieszyć bardzo. Na spokojnie. No ale podoba mi się, że w siewniku daje radę. W transporcie to sobie spokojnie poradzi, bo ma właśnie więcej mocy. Przedni napęd go nie będzie trzymał na drodze. Także w transporcie gdzieś coś sprzedać, coś tego. Na razie sobie da radę. To ma na jednym tłoku wspomaganie? Na jednym. Tam ma ino. <clears throat> Ja bym do swojej dwunastki założył najchętniej przedni napęd. Wspomaganie przerobił, gruby dach założył, no ale wiecie, nie ma pieniędzy. Nie ma na to fundusze. By był gruby remont niedźwiedzia. Jak to każdy teraz tak pisze. Byle co robi z jakąś 60 albo coś, to pisze gruby remont niedźwiedzia. Odgapiają. No ale w sumie to wiecie, no. I każdy sobie może napisać co chce, o nie, w tytule. <clears throat> Mi to tam lotto. Ja sobie też piszę co se chce. Nie patrzę na nikogo. O, tu obok drzewka. A, wyhamowałem. I gitara. O kurde. Za szybko to pole poszło, powiem wam. Za szybko.
Bardzo szybko, kurde. Myślałem, że tu poza odcinkiem będę jeszcze sioł, sioł i sioł. A tu kurde raz, dwa i patrzcie się, jak idzie. <clears throat> No, w tym sezonie pieniążki też będą, rzepaku będzie trochę. Żyto na sprzedaż na pewno pójdzie. O.
Krystian, chodź.
No. Po co?
A z powiatu przyszło pismo do ciebie.
No to zaraz tam przyjdę.
Weterynarza. Listowanie ustawiłem, to trzeba kołatę i to pole
No to zaraz tam przyjdę.
Nie wiem, czy tam decyzja jakoś przyszła, czy...
Tak jak z weterynarii, no to może coś przysłali z tymi baranami.
Polecał, że podpisał na
No. No może coś ruszyli z tym.
Dzisiaj nie
No to zaraz tam przyjdę.
No to mówię, bo nie ma
No.
To ci powiedzieć.
No to za 5 minut tam przyjdę. Dobra. Lecimy sobie dalej. <clears throat> No i gitara. Raz, dwa zasiane kawał pola, powiem wam. Nie no, zestawik fajny. Fajnie mi się nim sieje. Lepiej niż 10 14 na pewno. Powiem wam, bo jest dużo zwrotniejszy i mocniejszy. Także fajnie to idzie. Także siewnika raczej na razie nie będę zmieniał, aczkolwiek zmieniłbym na jakiś taki coś, żeby to nie było takie szerokie na drodze. Jak sami widzicie, wiecie, nie? Szerokie to jest, ciężko tym przejechać. Coś, żeby się to dało złożyć jakoś do transportu albo coś. <clears throat> Coś będzie trzeba pomyśleć. Ale to może za jakiś sezon 2. Tu na razie mam blisko, bo ino wyjeżdżam z farmy, jestem na każdym polu prawie, że to jedno ino koło sklepu mam tak daleko. Ale jakoś się tam do tego jednego pola dojedzie, o nie? Zobaczymy, co ten rok nam przyniesie. Jakie zyski.
Mam nadzieję, że nie małe. Mleko też tam się robi. Tutaj rzepak będzie. <clears throat> Żyto się od razu sprzeda w sezonie. Może coś sprzedamy z maszyn jeszcze, zobaczymy. Kombajna na razie nie będę zmieniał, bo kombajn jest dobry. Może 60 by sprzedał w końcu. Kto wie. By Zetorek poszedł do paszowozu na przykład. 60 by sprzedał. Zawsze to jakiś pieniądz. Ale nie wiem, nie wiem. Ta 60 co tak siedzi przy tym paszowozie i... A żeby Zetor poszedł do paszowozu, to by trzeba było chyba jeszcze jakiś ciągnik dokupić. <clears throat> Tak mi się wydaje. <clears throat> Chociaż no, do jakichś ciężkich prac, co trzeba napęd, no to 10-14, do lżejszego szóstka, ta na razie, bo nie ma przedniego. A to też się nadaje, nie? Nie mówię, że nie. To pole też bym mógł kupić tu, dołączyć do tego, żeby w ogóle lacheta się zrobiła wtedy. Może pomyślę nad tym. To pole na pewno drogie nie będzie. Po żniwach. Jakby tutaj. Tu no trzeba połączyć kawałek, jest taki uskok, ale to nic. Te drzewa chyba też bym wyciął przy drodze. Niby klimacik jest, ale troszkę przeszkadzają. Gdzie były? Czekajcie, to były tutaj dwa drzewa do wycięcia i tutaj dwa. Oj, będzie trzeba jeszcze poprawić. I tutaj dwa, no. Zobaczymy zaraz, ile kosztuje to pole. <clears throat> I może się pomyśli o tym. A, będzie nakład, no ale trudno. Trudno, leciutki może być. No, fajnie gitara ze środeczka wygląda. Wiecie, założy się przedni napęd, obije się błotniki, podłogę się da gumową, pulpit się wymieni na nowszy. Zegar w sensie. I będzie gitara. Dobra.
Ile kosztuje to pole? A to będzie grosze, 30... 16 tysięcy, no. A jakby był kawał, które by było pole największe? No to albo to by tak konkurowały, bo tutaj jest ten staw, o nie? No. A co jest tu zasiane w ogóle? Nawiezione jest na najsłabiej. Uschnięte. Uschnięte to jest, No to jest burak cukrowy. Dobra. Zjedziemy sobie na farmę jeszcze. <clears throat> I będziemy sobie chyba kończyć. Ale to pole kupię po żniwach. To już zapowiadam sobie i wam, że tamto pole kupię po żniwach. Oj, ale przód jednak coś tam ten przód podrywo. Będzie trzeba, jak przedni napęd będzie, to obciążenia mu dołożyć. O, widzicie? Skacze, skacze przedni przód. Ubrudził się bardzo siewnik, może nie, tego można odpiąć. Ale fajne cienie tu są teraz, na wiosnę. <clears throat> Fajnie tak cieniuje. Tak jak w realu. <clears throat> Dobra, pyk. Gasimy sprzęta. No i co? Mamy 20 minutek, pole zasiane, także w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli film mi się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i co? Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo, strzałeczka.